Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wysłannicy Jana odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście zobaczyć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze. Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego. Oto w pałacach królewskich przebywają ci, którzy noszą okazałe stroje i żyją w zbytkach. Ale co wyszliście zobaczyć? Proroka? Tak, mówię wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Powiadam wam bowiem, między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana, lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. I cały lud, który go słuchał, a nawet celnicy przyznawali słuszność Bogu, przyjmując chrzest Janowy. Faryzeusze zaś i uczeni w prawie udaremniali zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Niego. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy, drodzy. Drogie dzieci, chciałbym, żebyśmy teraz na chwilę zamknęli swoje oczy i wyobrazili sobie właśnie Maryję i świętego Józefa, którzy dzisiaj usiedli na chwilę przy drzewach oliwnych. Myślę, że możemy sobie takie drzewa wyobrazić. Chcieli odpocząć i napatrzeć się, kochani, na Jerozolimę, szczególne miejsce. Widzimy, myślę, że oczami wyobraźni solidne mury, okazałe pałace i budynki, nade wszystko zaś tą monumentalną świątynię, która od lat była budowana. Ona robiła, kochani, wrażenie na tych, którzy przebywali szczególnie z Nazaretu. Taki właśnie widok miasta można było podziwiać tylko, kochane dzieci, z jednego miejsca. I tym miejscem była Góra Oliwna.
I my chcemy, drogie dzieci, na chwilę się tutaj zatrzymać. Myślę, że, drogie dzieci, pamiętacie, w jaki sposób, kiedy wędrujemy po tej naszej mapie, jaka jest różnica wysokości między Morzem Martwym a pozostałymi. I widzimy, że jest ona bardzo zróżnicowana. I widzimy właśnie to miejsce, górę, którą nazwano Oliwną albo Górę Drzew Oliwnych. Dlatego, że, drogie dzieci, na tym miejscu rosło wiele takich właśnie drzew w czasach Pana Jezusa. I te drzewa oliwne przynosiły coś, co było dla nich bardzo istotne i ważne. Po pierwsze, zanim zbierano te owoce oliwek, to jak myślicie, czy robiono to ręcznie? Takie drobne oliwki, myślę, że dzieci widziały, tak, w swoich domach. Więc żeby nie zrywać tych oliwek ręcznie, kładziono pod drzewami specjalne takie duże płachty materiału i drzewko otrząsano. I w taki sposób szybko dojrzałe już oliwki zbierano. Potem oczywiście wybierano liście, gałązki, które tam się znajdowały. I właśnie z tych oliwek bardzo ważne dla tamtejszej ludności było to, że uzyskiwano olej, tak, który służył z jednej strony właśnie do tego, aby wykorzystać ten olej do smażenia, pieczenia, do dodatków do potraw. Z drugiej strony, bardzo ważne, co rozświetlało drogę każdego wędrowca, to oczywiście używano je do lampek oliwnych. I właśnie wrzucając te oliwki do tłoczni, uzyskiwano właśnie poprzez wyciskanie tych oliwek właśnie taką oliwę. I właśnie tłocznia, czyli oliwy po hebrajsku znaczy Getsemani. I właśnie taką nazwę otrzyma właśnie Góra Oliwna, w której wydarzyło się coś ważnego. Kochane dzieci, więc najlepiej opowie nam o tym wszystkim nasz przewodnik. Posłuchajmy go teraz.
Pan z wami. Nie bójcie się, tutaj wasz GPS. Gabriel prowadzi skutecznie. Dotarliśmy dzisiaj do Góry Oliwnej. Zanim zejdziemy do Doliny Cedronu i zaczniemy wspinać się na wzgórza Jerozolimy, rozejrzyjmy się tutaj przez chwilę. Jesteśmy w ogrodzie Getsemani. Być może przechodzili tędy Maryja i Józef. Bywał tutaj Jezus. Po raz ostatni w czwartek przed swoją męką, zaraz po ostatniej wieczerzy. Święty Łukasz Ewangelista opisuje to tak. Potem Jezus wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość jakby rzutu kamieniem, upadł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Anioł, czyli nie chwaląc się, ja sam. Potem przyszli źli ludzie i aresztowali Pana Jezusa. A po męce, śmierci i zmartwychwstaniu znowu przyszedł na Górę Oliwną z uczniami. Już nie do tego ogrodu z tłocznią oliwy, Getsemani na dole, ale na sam szczyt. Pożegnał się z apostołami i swoją mamą, a następnie wstąpił do nieba. W tym miejscu dawno, dawno temu był kościół. Teraz jest niewielki meczet, a w środku na podłodze jest kamień. Pan Jezus, startując do nieba, tak mocno odepchnął się od ziemi, że w kamieniu pozostał odcisk jego stopy. Kieruj się do Betlejem.
Drogie dzieci, mówi się właśnie, że na Górze Oliwnej rozpocznie się koniec świata. Prorok Eliasz stanie tutaj i, jak się określa, zagra na rogu specjalny sygnał oznaczający, że właśnie Mesjasz przyszedł na ziemię. Z tego więc powodu na stokach właśnie Góry Oliwnej, zarówno w czasach właśnie Pana Jezusa, jak i dzisiaj, były i są cmentarze.
Groby. Jednym z nich, drogie dzieci, jest pusty grób Matki Bożej. Myślę, że wiemy, że Maryja z duszą i ciałem została wzięta do nieba. I to jest szczególny znak, kochane dzieci, że Pan Bóg nie pozostawia Maryi w grobie, ale zabiera ją z duszą i ciałem do nieba. Chce nam pokazać właśnie tą drogę prowadzącą ku życiu. I dzisiaj zapraszam was, drogie dzieci, abyście właśnie w tym miejscu, do którego dzisiaj przyszłyście, czyli w tym kościele, właśnie mogły dostrzegać właśnie tą żywą obecność Pana Boga, który pociąga nas do siebie, abyśmy mieli życie. Zachęcam was, drogie dzieci, dzisiaj do tego, aby poprosić waszych rodziców, aby wam pokazały taką oliwkę lub też aby wam dały posmakować oliwy z oliwek z kromką chleba. I zobaczymy, jakie jest doświadczenie właśnie tego, co Pan Jezus w swoich czasach spożywał, jak chodził po ziemi. Zachęcam was do tego, aby właśnie ta oliwa była przez was zasmakowana.